Jeśli zdecydowaliście się wykonać badanie testu oddechowego wodorowo-metanowego, to szukajcie dużej pracowni w dużych miastach, czyli w Warszawie, w Łodzi, we Wrocławiu, w Poznaniu, w Krakowie czy w Gdańsku. Zazwyczaj takie pracownie wyposażone są w najlepszej jakości sprzęt i szukajcie takiego, który robi badanie chromatografii gazowej. Patrzcie również na to, czy odpowiednio przygotowany jest personel, czy pracownia posiada certyfikaty, czy personel jest w odpowiedni sposób przeszkolony i przygotowany do tego, żeby Wam pomóc od samego początku do końca badania. I jeśli mielibyście wybierać między testem wysyłkowym a stacjonarnym, to zróbcie test stacjonarny, ze względu na to, że jeżeli cokolwiek w teście wysyłkowym pójdzie nie tak, to nie jesteśmy w stanie go zinterpretować.